Często mówimy, że Bóg jest miłością, ale czy zastanawiamy się, jaką On jest miłością, jaką jest miłością w naszym życiu? Czy my Go czujemy? Jeśli tak, to jak? Czy ona naprawdę dotyka nas każdego dnia, nas i każdego człowieka? Posłuchaj tego koniecznie, ale najpierw zaobserwuj ten profil po więcej informacji na temat Bożej miłości w Twojej codzienności. Wróćmy do pytania, co to znaczy, że Bóg jest miłością? Jest tylko jeden Bóg. Bóg jest miłością, ale miłością o wiele większą niż ta, którą my zwykle rozumiemy jako miłość. Bo kiedy my mówimy Bóg jest miłością, często kategoryzujemy Jego miłość, którą potrafimy pojąć, która ma jakieś granice. Ale ta prawdziwa, boska miłość jest poza naszym rozumieniem. Jej nie da się objąć umysłem. I właśnie ten moment, kiedy umysł się jej poddaje, kiedy przestaje wszystko analizować, kiedy pozwalamy sobie po prostu być i czuć, to jest ten moment, kiedy ta miłość się nam objawia. To taki moment, kiedy widzisz Boga we wszystkim, czujesz Jego obecność we wszystkim, czujesz Jego pokój i Jego miłość. Nie jest to coś, co można wytłumaczyć, to się po prostu przeżywa. My często postrzegamy miłość warunkowo, coś za coś, ale miłość Boga taka nie jest. Ona niczego nie wymaga, nie zależy od okoliczności. Jest bezwarunkowa i żeby ją dostrzec, trzeba trochę się oczyścić, oczyścić swój umysł, duszę, wyciszyć się, by pozwolić sobie wznieść się ponad codzienne schematy myślenia. Wtedy zaczynamy widzieć, że ta miłość jest tuż obok nas, że każdego dnia nas otacza, przychodzi z cudami i błogosławieństwami, pełnią, pokojem i obfitością.